Zaczęła się ta przygoda.
Od osiemdziesiątego roku na przystani kajakowej w Luboniu, e, klubu sportowego Warta i później byłem zawodnikiem Warty, który, gdzie trenowałem na przystani Warty, ale już na Wioślarskiej w Poznaniu.
Czy wszyscy, czy wszyscy właśnie medaliści są związani z Luboniem?
E, z, z Luboniem są tutaj związane jest Bartek Dubiak, e, Ewa, moja córka, trenerka i Mikołaj Kwapich są wychowankami szkoły podstawowej numer trzy.
Jakie sukcesy na koncie?
W tym roku moja grupa zdobyła dziewięć medali Mistrzostw Polski i właśnie srebrny medal zdobył absolwent naszej szkoły Mikołaj Kwapich. W ubiegłym roku kończył szkołę podstawową numer trzy.
Zdobyłem srebrny medal na Mistrzostwach Polski w kategorii młodzików kanadyjkarstwa.
A tutaj jakie sukcesy?
Jestem trzykrotnym brązowym medalistą Mistrzostw Europy Juniorów i Mistrzem Świata Juniorów z zeszłego roku.
Jak wspominacie chodzenie do szkoły podstawowej numer trzy?
Wspaniale. Pani dyrektor zawsze nam pomagała i zawsze liczyła na nas, cieszyła się z naszych sukcesów.
Bardzo dobrze.
No Jeszcze coś powiedz mi. Ja również bardzo dobrze wspominam. Tutaj pani dyrektor jest też związana ze sportem, zawsze trzymała za nas kciuki i powiem szczerze, że kończyłam szkołę dawno temu, podobnie jak Bartek Dubiak, a co roku odwiedzamy i wracamy w stare mury.
Koniec sobie zostawiam tutaj perełki, czyli e, olimpijczyków. Jak było na olimpiadzie, co możecie powiedzieć?
Na, moje to były już piąte Igrzyska Olimpijskie. No, na ostatnich o, uważam, że no, były to igrzyska rozegrane bardzo fachowo, a dla nas i szczęśliwe, i nieszczęśliwe, ale taki jest sport. Najważniejsze, żeby po tym nieszczęściu się podnieść i mieć chęć do walki dalej. Uważam, że w moim i, w przy, i w, na przykładzie Tomka wiemy, że to nas tylko nauczyło tego, że nie należy się poddawać i, i, i będziemy walczyć, walczyć do końca. Teraz walczymy o to, żeby w przyszłym roku móc reprezentować nasz kraj na Mistrzostwach Świata w Brazylii, gdzie odbędą się kolejne igrzyska. Także już mamy taką podstawę ku temu, żeby zobaczyć, jak to może być za kolejne cztery lata. No mój dorobek to jest ponad trzydzieści pięć medali Mistrzostw Świata i Europy, trzy medale olimpijskie, ponad sześćdziesiąt medali Mistrzostw Polski. O reszcie raczej sobie odpuszczę, nie będę mówić, bo trochę by nam czasu brakło. Także no ja uważam, że sport to jest dyscyplina, która kształtuje charakter i która pomaga w życiu codziennym.
Moje odczucia z igrzysk są i dobre, i złe. Dobre, bo, bo mogłem poznać to wszystko z tej strony, jak to wygląda nie tyle z telewizji, tylko ze strony zawodnika. Bardzo podobało mi się na igrzyskach. Londyn, świetne miasto, organizacja super. Mój dorobek to sześć medali Mistrzostw Świata, osiem medali Mistrzostw Europy, dwadzieścia, bodajże pięć medali Mistrzostw Polski. Także wszystko dzięki zawdzięczam właśnie, tak jak wcześniej mówiłem, mojemu trenerowi, bo, bo dzięki niemu osiągnąłem takie wielkie sukcesy.
No chyba musi być pan dumny z takich zawodników.
Wiadomo, że takie osiągnięcia bardzo cieszą i po, po, powiedzmy po latach piętnastu dochowałem się dwóch olimpijczyków. To bardzo cieszy. No myślę, że ci młodsi zawodnicy tutaj, wychowankowie szkoły numer trzy, że też sięgną do takich sukcesów, jak obecni tutaj zawodnicy, którzy już nas reprezentowali na olimpiadzie i myślę, że, że może nawet z większym sukcesem, bo może z medalami.
Ja bym chciała bardzo serdecznie podziękować mojej absolwentce, obecnej doktorantce A W F u za zorganizowanie tego spotkania, za to, że tak jak wspomniała wcześniej, zawsze była, jest i wierzę, że będzie w naszej szkole. Zawsze tych młodych ludzi ściąga do siebie do klubu, żeby wyciągnąć do nich rękę, żeby mogły te dzieciaki coś w życiu robić, że nie tylko stanie pod blokiem jest w życiu najważniejsze, tylko tak jak też powiedziała pani Aneta, kształtowanie charakteru tych młodych ludzi, co w większości możemy tutaj my jako szkoła, jako dzieci zawdzięczać pani Ewie, czego przykładem już są tu nasi uczniowie kolejni, z którymi no, zawsze jesteśmy związani podświadomie. Pan trener jest od lat moim kolegą, w związku z tym tym bardziej się cieszę i gratuluję jemu osiągnięć, które tutaj przyniosło mu trenowanie pani Anety i pana Tomka. No i jestem dumna, że mogłam w swoich murach, w swojej szkole, ze swoimi dziećmi gościć was u nas. Bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za to, że byliście, byliście z nami. Za rok trzymamy w takim razie kciuki Brazylii. O, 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 najważniejsze!
Najważniejsze. Dobra, już jesteś. No, jesteśmy w trójce.